Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku mam dla Was pierwszy film z serii Halloweenowej i będzie to haul. Zaczynamy! Może zaczniemy od sweterka, który mam na sobie. Mieliście okazję już go oglądać na backstage'u naszej sesji zdjęciowej na farmie dyń razem z Drama Mamą. E, niestety dramy mamy Sabiny dzisiaj nie ma ze mną, więc musiałam sobie jakoś poradzić, ponieważ jest to sweter, o, już Wam pokazuję, a dla dwóch osób. Tutaj też można głowę włożyć, ale dzisiaj sobie spięłam to mm, agrafkami i pomyślałam, że będzie śmiesznie go założyć. W sumie Halloween to dziwactwa, więc ja mam na sobie dziwny sweter. Przygotowałam sobie herbatkę, Wy też sobie przygotujcie, bo zapowiada się naprawdę długi odcinek. Święto Halloween to dla jedno z moich ulubionych świąt i zawsze staram się do niego przygotować bardzo dobrze. Tym razem można powiedzieć, że troszeczkę może przegięłam. <laughs> Przez ostatnie kilka lat na polskim rynku pojawiło się naprawdę dużo fantastycznych sklepów, tanich sklepów z takimi pierdółkami, w których można znaleźć naprawdę fantastyczne rzeczy. Dzisiaj będzie w tym haulu co nieco z Action, z Dealz, z Tediego, z Pepco, z, chyba z Kika oraz z internetu. Przejdźmy do rzeczy i pokażę Wam pierwszą rzecz. <laughs> Może zaczniemy od czegoś do ubrania i to jest rzecz, którą kupiłam w second handzie. Tak samo ten sweter kupiłam go rok temu w sieci sklepów Biga Styl. Natomiast tą sukienkę kupiłam kilka miesięcy temu już. Nie pamiętam, w jakiej sieci sklepów second hand. Chyba, chyba by, był to Textile House, ale nie jestem pewna. Czarna, zwykła sukienka, tylko że ona jest dość krótka. O, teraz widzicie. Więc ja ją potraktuję jako tunikę. Czarna tunika z białymi grafikami i są to, na grafice są namalowane kościotrupy. Fajna rzecz na imprezę halloweenową, jeśli nie macie pomysłu na kostium albo nie lubicie się przebierać, to wystarczy jakaś fajna bluzka albo sukienka z motywem. Ona kosztowała nie więcej niż dziesięć złotych. Fajna rzecz. Dobra. Może to tu. Następna rzecz, którą chcę Wam pokazać, to kapelusz wiedźmy. I to nie taki kapelusz wiedźmy, jaki jest nam dobrze znany z marketów oraz różnych innych sklepów, taki bardzo szpiczasty, dziecinny, tylko bardziej można powiedzieć taki współczesny. <laughs> Jakiś czas temu mm, obserwowałam taką instagramerkę i youtuberkę i ona właśnie pokazywała, że zamówiła sobie taki kapelusz na AliExpress, bo jest on oczywiście z AliExpress. Później okazało się, że stały się bardzo modne te kapelusze w tym sezonie halloweenowym i różne dziewczyny, które gdzieś tam obserwuję, czy to na YouTubie, czy na Instagramie, zaczęły faktycznie te kapelusze kupować. One wychodziły w czterech kolorach, jeśli dobrze pamiętam, w beżowym, czarnym, czerwonym oraz fioletowym. I były niedrogie, bo kosztowały coś piętnaście złotych z przesyłką i przyszedł bardzo szybko. Ja w ogóle późno się zdecydowałam na zakup tego kapelusza, bo było to miesiąc temu i myślałam, że nie zdąży dojść na to Halloween.
Ale okazało się, że chyba w magazynie w Polsce już były te kapelusze, ponieważ dwa tygodnie później paczka była już u mnie. No i oczywiście będzie to wykorzystane do sesji zdjęciowej. Dzisiaj nie jestem w stanie go tak założyć bardziej, bo mam kucyk, ale już mam świetny pomysł na to, jak wykorzystać ten kapelusz do zdjęć, bo w tym roku mam takie wrażenie, że uda nam się zrobić więcej niż dwie sesje zdjęciowe halloweenowe. Jedną już mamy za sobą, a tak naprawdę już mamy dwie, bo też mamy w tym swetrze. Dobra, Konstancja się nie rozgaduje, bo sobie obiecałam, że w tym odcinku się nie będę rozgadywać. <laughs> A mamy naprawdę sporo rzeczy do pokazania, więc muszę się sprężyć. Następna rzecz to zestaw kubków, dzbanek i a, kieliszki na wino. Jest to zestaw, który kupiłam w sieci sklepów Tedi. Mam tutaj nawet metkę, więc powiem Wam, jaka była cena. siedem złotych za pojemniki na winko albo na jakiś soczek, oczywiście na kieliszki po prostu. I są to kieliszki przeźroczyste z czachą. Do tego dokupiłam w tym samym kolorze i w tym samym designie kubeczki, które także są z czachą. One też pewnie kosztowały, o tu jest jeszcze metka. One kosztowały dziesięć złotych. I do tego, do całego zestawu postanowiłam kupić także przeźroczysty dzbanek, do którego fajnie będzie nalać na przykład jakiś czerwony sok albo winko a, i będzie wyglądać to na krwawą czaszkę. I mam w planie też zrobić taki odcinek, w którym pokażę Wam, jak przygotowywuję imprezę halloweenową u siebie, jak strój, o, strój ozdabiam. <laughs> Jak stół ozdabiam oraz jakie potrawy szykuję razem z koleżankami. Mamy też w planach upiec ciastka. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Także fajny zestaw. Jeśli lubicie Halloween, jeśli lubicie organizować imprezy tematyczne, to to jest totalny must have. Jeśli chodzi o te kieliszki do wina, mam z zeszłego roku jeszcze taką ciemniejszą wersję, ale one mi będą potrzebne do pewnego fajnego projektu Do It Yourself, który będzie także na moim kanale. Będzie pięć albo siedem prostych projektów na Halloween. Także zaobserwujcie koniecznie, subskrybujcie, łapka w górę, jeśli dzisiejszy odcinek się spodoba. To bardzo ważne, żeby YouTube promował mnie dalej. Kolejna rzecz to znalezisko ze sklepu Pepco i kosztowało to sześć złotych i są to lampki w kształcie dyń. Dzisiaj Wam na haulu pokażę po prostu, co kupiłam, natomiast w następnych odcinkach halloweenowych z bliska będę Wam pokazać, pokazywać wystrój i właśnie te elementy, które dzisiaj Wam pokazuję, będą lepiej widoczne. Więc dzisiaj sobie lampek nie otwieramy, ale myślę, że spokojnie na odcinku Do It Yourself, kiedy już później będę dekorować mieszkanie, pokażę Wam, jak te lampki wyglądają zapalone. Za sześć złotych myślę, że fajna rzecz, jak nie przyda mi się do wystroju, bo jeśli chodzi o wystrój, to ja jestem minimalistką i im mniej, tym lepiej. Jeśli nie do wystroju, to mogą się do jakiegoś kostiumu przydać albo na stół, żeby zaaranżować jakoś fajnie w słoiku. Milka, wskakujesz? Jest! <laughs> Czarny kot wiedźmy. Cześć! Już myślałam, że się nie pokażesz obserwatorom, ale nie pokazuj się z tej gorszej strony. Pokaż się z przodu. O! Witam ludzie. <laughs> Dobra, następna rzecz to też coś, co mieliście okazję zobaczyć już na moim Instagramie. A jeśli nie obserwujecie mnie na Insta, to zachęcam, jeśli jesteście ciekawi, jak wygląda mój dzień jak co dzień oraz chcecie wiedzieć, jakie kolejne filmy pojawią się na YouTubie, to tam zawsze zdradzam trochę więcej szczegółów. No i byliśmy dwa tygodnie temu na farmie dyń, na której robiliśmy sesję zdjęciową i tak samo z AliExpress przyszła do mnie torebka, która kosztowała niecałe trzydzieści złotych. Przyszła właśnie z, razem z kapeluszem, bo to chyba nawet był ten sam sprzedawca. I wykorzystaliśmy ją na sesji zdjęciowej na polu dyń. Jeśli chodzi o torebki, to już dobrze wiecie, że mm, jestem osobą, która nieczęsto zmienia torebki. Natomiast jeśli chodzi o jakieś takie tematyczne, to mam do tego straszną słabość. Jakieś różne kształty, dziwne torebki są mi bliskie. I myślę, że ten sezon halloweenowy, przynajmniej tydzień przed Halloween, będę chodzić w tej torebce codziennie. Już dwa dni w niej chodziłam zaraz na zaraz po sesji na polu dyń, na farmie dyń. To jest to. Kolejna rzecz to papierowe słomki. Od jakiegoś czasu zaczęliśmy dbać bardziej o środowisko i zaczęliśmy używać papierowe słomki. Na ten teraz taki spooky time postanowiłam wybrać słomki biało-czarne z sieci sklepów Kik i one pewnie kosztowały około cztery pięć złotych. Natomiast później w takim sklepie w moim mieście zamieszkania, w takim sklepie wszystko po tam dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, znalazłam także słomki papierowe za dziewięćdziesiąt groszy, więc już e, wiem, że następnym razem jak będę się chciała zaopatrzyć w zapas, to wybiorę się raczej do takiego taniego sklepu. One kosztowały dziewięćdziesiąt groszy i są pomarańczowo-białe, więc fajnie będzie przygotować jakieś napoje. Myślę też może o kremowym piwie, zobaczymy, jak czas ze wszystkim pozwoli, co pozwoli mi nakręcić i wtedy fajnie będzie włożyć na przykład te dwie słomki czarno-białe i pomarańczowo-białe. Ta rzecz może nie do końca jest związana z Halloween, ale pomyślałam, że mogę Was zainspirować, bo samą siebie zainspirowałam do zrobienia czegoś takiego. Miałam w planach w odcinku Do It Yourself wykonać taką tablicę z odliczaniem dni do Halloween. Chciałam zrobić takie drewniane kostki z różnymi cyferkami i zmieniać tylko cyferki i na dole zrobić dni do Halloween. Chciałam zrobić taką, taką ozdobę. Natomiast ciężko było mi dostać takie drewniane klocki i będąc właśnie też w tym sklepie wszystko po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, natrafiłam na taką czarną tablicę w złotej ramce i dodatkowo w zestawie były złote literki oraz cyferki, które można odczepić z tego i poprzyczepiać na tą czarną tablicę, tak jak widzicie, mam nadzieję, że widzicie, o, ja tutaj zrobiłam. Ta tablica kosztowała pięć złotych.
I fajnie, bo jest z złotymi dodatkami, a ja mam złote elementy, więc będzie mi ładnie pasować. I tu postanowiłam odliczać sobie dni do Halloween. Na dzień dzisiejszy jest dwadzieścia trzy dni do Halloween. Można to też później wykorzystać na święta i zrobić odliczanie do świąt, do urodzin, do czego się tylko chce. Można tutaj pisać jakieś hasła motywujące za pięć złotych. Grzech byłoby tego nie wziąć. Obawiam się, że nie zmieszczę się tutaj dzisiaj na stole, więc zrobimy chyba tak. Wiedźmę damy tu. Dobra. Teraz przechodzimy do sklepu Tiger, bo o nim nie wspomniałam na samym początku. Widzę, że już spadam co nieco. Okej. <laughs> Do sklepu Tiger. I jak byliśmy w Warszawie, to w Tigerze upatrzyłam pewną rzecz, do której przejdziemy za chwilę. I w Tigerze w Katowicach ostatnio dorwałam przepiękne kubki, bo tak jak opowiadałam Wam w którymś odcinku, jeśli chodzi o kubki, to obecnie mam słabość i lubię mieć na każdy sezon jakiś kubek na Wielkanoc, na święta, na walentynki, ale nie miałam nigdy kubka na Halloween. No i w tym roku padło na kubki w kształcie czaszek. Białe kubki w kształcie czaszek. Jedna kosztowała chyba osiem złotych albo sześć złotych, także niewiele. To może, tego możemy się pozbyć, a kubki sobie o, ułożymy tu. Także jak widzicie, zestaw czaszek gotowy i na napoje, i na herbatę, czy na kawę w sam raz. Będąc w Tigerze, dokupiłam także kieliszki w kształcie czaszek, ponieważ w zeszłym roku kupiłam dwa, ale w tym roku postanowiłam dokupić kolejne dwa, bo stwierdziłam, że fajnie będzie, jak ugościmy w tym roku znajomych i przygotować cztery kieliszki, bo jest nas w ekipie czterech panów, cztery panie. Zazwyczaj tak wygląda nasza ekipa, więc panowie zazwyczaj wybierają kieliszki. I są to szklane kieliszki także z wizerunkiem czachy, więc fajnie tutaj pasuje do tego zestawu. Ja w ogóle jestem taka, że bardzo lubię, jak mi coś do czegoś pasuje. Nawet sobie nie wyobrażacie, jaki problem był z wystrojem mieszkania, bo wszystko do wszystkiego mi musiało pasować. Złoto to złoto, zieleń to zieleń, kanapa musi być w identycznym kolorze jak zasłony i na szczęście się udało, także to takie moje małe zboczenie. Następna rzecz też może nie jest do końca halloweenowa, ale myślę, że z powodzeniem się sprawdzi do mojego projektu D i są to czarne świeczki, które wykorzystam do stworzenia podstawek pod świeczki, ale o tym w następnym odcinku, także nie zapomnijcie zasubskrybować, żeby Wam to nie umknęło. Jeśli chodzi o wszelakiego rodzaju figurki i jakieś takie ozdoby, które stoją na półkach, nie jestem fanką. Natomiast na Halloween postanowiłam zakupić i na sezon jesienny piękne dynki. I są to dynie, które dostałam w różnych sklepach, bo tak, ta dynia konkretna jest z Brico. Mam jeszcze dwie mniejsze. Chwila. <laughs> Okej, mam. Są jeszcze dwie mniejsze.
Jedna wyższa, druga niższa i one są ze sklepu Action. I na sam koniec mam dynię wyciętą i to jest Jack O'Lantern, który się w środku świeci i to jest także z innego sklepu Nanu Nana, jeśli dobrze wymawiam. W Galerii Katowickiej na poziomie minus jeden to się znajduje. I te dynie kosztowały po pięć złotych sztuka, więc fajna okazja, pięć siedem złotych jakoś tak. I pomyślałam, że świetnie to będzie ze sobą pasować. Te dynie są jaśniejsze, więc one razem będą stać w salonie, natomiast mniejsze mam ustawione w kuchni i myślę, że to jest fajna rzecz, którą można wykorzystać do zdjęć i po prostu jak za każdym razem wstaję i robię sobie kawę i widzę te małe dynki, to aż mi jest tak milej na, na sercu. Fajna rzecz, nie zajmuje wiele miejsca, więc się skusiłam. Sobie ustawimy je tutaj, a świetnie wychodzą naprawdę na zdjęciach i myślę, że jeszcze mogę nieraz je do czegoś wykorzystać, a w tej cenie jak najbardziej. To sobie zgasimy, żeby bateria się nie rozładowała. A skoro przy dyniach jesteśmy, to zaraz przed wyjazdem do Warszawy podjechaliśmy jeszcze do sklepu Dealz. Zupełnym przypadkiem, ponieważ potrzebowałam torebki na prezent dla Sabiny z Drama Mama Vlog, bo miała urodzinki, jak byliśmy na farmie dyń. I zupełnym przypadkiem weszłam do tego Dealz i znalazłam kubek, którego szukałam od sierpnia. Od sierpnia postanowiłam sobie, że chcę mieć w tym sezonie halloweenowy kubek, jesienny kubek, halloweenowy kubek i wymyśliłam sobie, że chcę kubek w kształcie dyni. <laughs> No i nigdzie nie potrafiłam znaleźć, ani w internecie, ani w sklepach, w takich sieciówkach, które gdzieś znam. I tak jak mówię, zupełnym przypadkiem weszłam do Dealz i okazało się, że mają ten oto piękny kubek w kształcie dyni. Były także kubki w kształcie kociołka. Wysłałam też dziewczynom na grupie, bo mamy taką grupę e, Sabat, <laughs> mój sabat. Właśnie jest tam Drama Mama, jest Ola, o której Wam też opowiadałam nieraz, oraz Martyna z Why So Serious. I wysłałam im zdjęcia tych kubków i okazało się, że każda z nich chce kubek i ostatecznie wyszłam chyba z sześcioma czy siedmioma kubeczkami. I ja planuję właśnie na tym kubku zrobić także projekt Do It Yourself i namalować na nim buźkę, czyli zrobić Jacka O'Lanterna. Z jednej strony chciałabym mieć go w takiej formie, ale pomyślałam sobie, że z jednej strony może być buźka, a z drugiej strony mamy normalną dynkę, także jest to kubek jesienno-halloweenowy, także jeśli chodzi o Halloween i o kubki, jestem ustawiona, all set. Kociołki też jak najbardziej się nadają. Magical Suitcase to jest mój jesienny kubek, który już widzieliście w dwóch poprzednich odcinkach, czyli makijażu i haulu Harry Potter oraz Friends. Okej! Skoro jesteśmy przy szkle i przy kubkach i przy wszystkich takich dziwactwach, <laughs> to także w tym sezonie postawiłam na takie kubki śmieszne w kształcie dyni. One miały E, przykrywkę jeszcze taką w kratę, ale w brzydkim kolorze, w niebieskim, więc ją zdjęłam i słomkę. I kupiłam też w sklepie wszystko po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i chyba złoty dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowało, bo wiecie, to są sklepy wszystko po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ale tak naprawdę od dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. A, zrobiłam zdjęcie w tym ostatnio, jak ugotowałam zupkę dyniową, świetnie to wyglądało i myślę, że super do zdjęć i ogólnie no super, ja uwielbiam taki klimat, wiecie, jesień, cozy time, robicie sobie herbatkę albo jakąś zupkę w ulubionym kubku, szklance, czytacie książkę, oglądacie film. Uwielbiam ten klimat, sprawia mi to ogromną radość, więc jeśli za takie małe pieniążki mogę sobie kupić trochę radości jesiennej, jak najbardziej to zrobię. Następne dwie rzeczy dorwałam w sklepie Tedi i było to dość dawno temu, bo z tego co pamiętam, to Tedi wypuściło pierwsze kolekcje halloweenowe już ponad miesiąc temu. I także to są rzeczy do ekspozycji, których, tak jak Wam mówiłam, nie, nie kupuję zbyt często. Pierwszą rzeczą jest czaszka i jest to świecznik. Można sobie tutaj włożyć albo tea lighta, albo myślę, że z powodzeniem większą świeczkę. Można to też potraktować jako pojemnik na coś, jeszcze nie do końca wiem. Mam na to pewien pomysł, ale nie zdradzę Wam go, dopóki nie przygotuję kolejnego odcinka z wystrojem stołu oraz potrawami. I drugą rzeczą jest tak jakby książka, imitacja książki z czachą z przodu, z napisem Happy Halloween i to kosztowało pięć złotych. Pomyślałam, że też świetnie i prawdopodobnie będzie tak, że po prostu wykorzystam to na zdjęcia i może jeszcze kilka z tych rzeczy, a później puszczę to albo w jakimś rozdaniu, albo w jakimś, nie wiem, w jakiejś zabawie, albo po prostu komuś jeszcze podaruję dalej, kto to wykorzysta ponownie do zdjęć. W tym roku postanowiłam także zakupić zestaw czterech truposzy, ale nie będą mi one służyć jako ozdoba do zawieszenia, tylko ponownie mam na nie świetny pomysł, jeśli chodzi o wystrój stołu. Subskrybujcie, żeby się dowiedzieć, do czego je wykorzystam. One kosztowały dziesięć złotych w sieci sklepów Tedi. Jeśli nie znacie w ogóle tych sklepów, to koniecznie się rozejrzyjcie, czy w okolicy gdzieś jest Tedi, Action, Dealz, bo oprócz takich pierdół jest tam też bardzo tania seria kosmetyków, bardzo tanie rzeczy do domu, do samochodu, jedzenia, coś do zjedzenia, do picia, takie rzeczy, których niekoniecznie znajdziecie w, które niekoniecznie znajdziecie w sklepie. Następna rzecz to drewniana dynia z sieci sklepów Auchan, Auchan, jak to mówi moja babcia. <laughs> I to kosztowało osiem złotych, nie pamiętam teraz dokładnie. I myślę, że będzie to fajna rzecz do powieszenia na drzwiach wejściowych. Jeśli chodzi o takie drewniane tablice, to będę miała także coś super na doityourself, ale Was nakręcam, co? Na ten zrób to sam, e, zrób to z konstylencją, ale jaram się strasznie tymi projektami, bo udało się też kupić kilka fajnych rzeczy, które będziemy wspólnie przerabiać, także stay tuned.
Fajne to jest w ogóle teraz, jak patrzę w pogląd, to jest też genialne do wykonania jakichś ciekawych zdjęć. Jeśli chodzi o mój zawód, to takie rzeczy zazwyczaj mi się gdzieś w przyszłości przydają, także to z pewnością ze mną zostanie dłużej. Teraz co nieco do kuchni i w tym roku razem z moim sabatem postanowiłyśmy, że będziemy robić ciasteczka. I do tego zamówiłam sobie na Allegro zestaw ciasteczek halloweenowych i mamy tutaj wizerunek dyni, Jacka O'Lanterna, mamy ducha, mamy kapelusz wiedźmy i mamy miotłę. I to kosztowało coś dziesięć złotych. Dawno temu już to zamawiałam. I też mnie naszła taka ochota w tym roku, żeby wykonać mydełka. Mam taką teraz jakąś potrzebę ogromną robienia czegoś. Ja uwielbiam w ogóle doityourself. Kiedyś w tym siedziałam bardzo. I nawet pierwsze gdzieś odcinki, jak jeszcze nie miałam YouTube'a, tylko na Facebooku kręciłam właśnie z trzy czy cztery lata temu, to właśnie były przerób, to uwielbiam różne przeróbki, ubrania, gadżety, tylko oczywiście nie mam na to czasu, ale teraz się za-, zawzięłam i chcę to zrobić. I są to mydełka. Moja koleżanka Dagmara jakiś czas temu zaczęła robić mydełka i tak zaproponowałam, że może zrobiłybyśmy razem. Nie wiem, czy uda nam się razem, ale na pewno w tym roku chcę wykonać mydełka halloweenowe i tu mamy oczywiście wizerunek dyni i dodatkowo też dokupiłam taką silikonową formę i jest to sam kształt dyni. Myślę, że można tutaj z masy cukrowej coś na przykład zrobić jako ozdobę do czegoś albo z modeliny. Mam też fajny pomysł na doityourself, <laughs> bo już to powiedziałam sto razy, ale nieważne. Dobra, nie będę Was nakręcać, tylko subskrybujcie, jeśli chcecie zobaczyć, co, co zrobię. I to też coś kosztowało około dziesięć, a to chyba osiem złotych, także grosza. Tutaj tylko taka szybka informacja, dokupiłam w tym roku także kolejną sieć szarą, którą kupiłam także w zeszłym roku i dwa lata temu. To kosztowało pięć złotych i to akurat jest ze sklepu Tedi, a wcześniejsze wersje kupowałam w, mm, chyba w Kiku, jeśli dobrze pamiętam, ale to znajdziecie na pewno w którymś ze sklepów. Tutaj raczej taki mały gadżet i prezent dla Łukasza w sklepie Tedi. Znalazłam skarpetki z alienami. Łukasz bardzo lubi z Archiwum X i w ogóle wszystko, co związane z, z kosmosem, więc fajny prezent, jeśli wasi panowie lubią takie tematy, albo jeśli sam, same lubicie, to koniecznie pięć złotych, fajne skarpetki. Będąc ostatnio w Silesii w Katowicach, czyli w takim dużym, w takim dużym centrum handlowym, postanowiłam zajrzeć do sklepu H i M. Ostatnio w ogóle nie chodzę po sieciówkach, ale od razu moją uwagę przykuły dodatki i znalazłam przeceniony zestaw kolczyków za jedenaście złotych. Są to halloweenowe kolczyki, brakowało jednych, stąd przecena. I mamy tutaj, mm, Batmany chciałam powiedzieć. <laughs> Mamy tutaj wiszące nietoperze, mamy kropelkę krwi, mamy zęby wampira, mamy usta z kłami wampira i mamy mm, małe czaszki. Ja dzisiaj na uszach mam założone moje dynie, które kupiłam rok temu w Tedim albo w Tigerze.
W Tigerze, tak, w Tigerze w zeszłym roku. W tym roku też widziałam, że są. Więc jest też coś z biżuterii. Kilka dni temu Sabina z Drama Mama Vlog. Widzisz, Sabina, ile razy o Tobie wspominam w odcinku? Nie tylko Ty o mnie wspominasz. Ostatnio się śmiałyśmy, że Sabina ciągle wspomina i ciężko jej powiedzieć Konstancja z bloga Konstylencja. <laughs> Drama Mama Vlog. Sabina z Drama Mama Vlog była w Action. Tak, i wysłała mi zdjęcie tych halloweenowych maseczek i stwierdziła, że koniecznie musi mi je kupić, bo są bardzo w moim stylu, a zresztą nawet wspominałam, że chciałabym jakieś takie halloweenowe, śmieszne maseczki, więc udało się dorwać. One chyba coś trzy złote za sztukę kosztowały. Mamy wizerunek wampira i mamy wizerunek, to jest chyba Frankenstein. Fajne maseczki. Ja teraz staram się bardzo dbać o swoją cerę i w ogóle o całe swoje ciało, a trochę zabawy przy tym mile widziane. Ostatnie rzeczy, które chcę Wam pokazać, są związane przede wszystkim z kuchnią i ze słodyczami. Nie będziemy się jakoś szczegółowo nad tym rozdrabniać, bo wykorzystam to wszystko właśnie w tym odcinku, w którym będę przystrajać stół. Mamy P E S. Nie wiem, czy znacie P E S, to za, za dziecka, jak byłam dzieckiem i chyba to jest nawet starsze, e, sprzedawano bardzo dużo takich mechanizmów na wydawanie cukierków. Nie wiem, czy to poprawnie wymawiam, ale to jest takie urządzenie, do którego się wkłada takie pastylki i po odchyleniu głowy, tutaj akurat dyni, można wyciągnąć sobie cukierek. Fajne wspomnienie z dzieciństwa. To coś kosztowało też około czterech złotych i postanowiłam w tym roku kupić coś takiego na moją imprezę halloweenową. Następną rzeczą są zombie fingers, czyli palce zombie. To są lizaki fajne do ekspozycji na właśnie imprezę halloweenową. Oprócz tego w tym pięknym kociołku, który kupiłam właśnie w Warszawie w Tigerze, to jest to, co zwróciło moją uwagę. Kociołek kosztował dziesięć złotych i wykorzystamy go do sesji zdjęciowych, ale można go też, widzicie, wykorzystać w ten sposób, wkładając do środka cukierki. I tu mam powkładane różne żelki, które już zaczynam gdzieś tam zbierać, kolekcjonować, gdzie tylko widzę jakieś ciekawe żelki, to kupuję, żeby były właśnie na imprezę halloweenową. I są to oczka, które kupuję od lat. Tu akurat mam otwarte, żeby Wam pokazać, różnokolorowe oczy. I od lat kupuję, bo są bardzo dobre, fajne do wykorzystania na przykład na babeczki, żeby położyć, albo można po prostu wsypać do słoika. W zeszłym roku zrobiłam tak, że zrobiłam alkożelki i zalałam słoik, e, właśnie wrzuciłam do słoika oczka i one wyglądały tak, jakby były, nie wiem, u jakiegoś dziwnego lekarza, takie rzeczy. Następnie kupiłam zielone żabki i to akurat nie jest rzecz na Halloween, chociaż może być. Zainspirowała mnie do tego Martyna z Why So Serious z Instagrama, ponieważ ona powiedziała, że ma pl-, w planie takie żabki zanurzyć w czekoladzie i zrobić czekoladowe żaby jak z Harry'ego Pottera, więc może bardziej na imprezę w stylu Harry'ego Pottera, ale żaby też się mocno kojarzą z Halloween, więc może być i na to, i na to.
I coś takiego trochę obrzydliwego, ale w tym Tigerze także znalazłam żelki i są to sztuczne szczęki. <laughs> Nie widać teraz tego za dobrze, ale myślę, że jak zrobimy ten fajny odcinek, wszystko Wam pokażę ładnie ze szczegółami. Czy to wszystko? Tak, bo tutaj mam jeszcze dodatkowe kieliszki, te, które w zeszłym roku kupiłam, po prostu już to trzymam w jednym miejscu. Słuchajcie, ten haul był ogromny i naprawdę w tym roku troszeczkę może za dużo kupiłam, ale w zeszłym roku nie kupię nic, w zeszłym roku pół. Ale w przyszłym roku nie kupię nic, obiecuję. <laughs> To wszystko, co dziś chciałam Wam pokazać. Dzięki, że byliście ze mną do końca. Pamiętajcie o lajkach, o subskrypcji. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!